Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w czosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Pan Jezus wysyła po dwóch uczniów, aby zapowiadali właściwie Jego przyjście. To wysłanie oczywiście nie było wysłaniem jeszcze z pełną Ewangelią, bo ona się nie dopełniła, nie dopełniło się odkupienie człowieka, nie dopełniło się jeszcze pełne objawienie tej Bożej miłości do końca. Jeszcze nie było Ducha Świętego, którego mocą mieli to głosić Słowo. Było to takie rozesłanie, w którym Pan Jezus chciał przekazać to, co jest Jego projektem, planem na całą Ewangelię. Bliskie jest Królestwo, nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię. Przede wszystkim to bliskie jest Królestwo i nawracajcie się. Te dwie rzeczy jakoś zasadniczo. Temu wszystkiemu towarzyszy jeszcze moc, którą wyposażył swoich uczniów, dał im moc nad duchami nieczystymi, moc uzdrawiania jako znaki. I jednocześnie zobaczmy, że Pan Jezus bardzo mocno podkreśla to, żeby niczego ze sobą nie brali. To ci ludzie, do których przyjdą z tą nowiną, powinni im dać i jeść, i spać, to co jest ich konieczne do życia. Jest to wezwanie do odkrycia bliskości Królestwa Bożego. Fundamentem jakby tego naszego otwarcia na Boga jest ze strony Boga słowo do nas skierowane i my musimy je usłyszeć. A to wezwanie Boga zasadniczo można streścić w tym, czy chcesz żyć. Kto jest człowiekiem, kto miłuje życie i pragnie widzieć dni szczęśliwe. Kto jest takim człowiekiem? Jeżeli powiesz ja, to dopiero wtedy to słowo, które przychodzi jako orędzie, jako wskazanie praktyczne odnoszące się do życia, dopiero wtedy nabiera właściwego sensu. I wydaje się, że uczniowie właśnie zostali posłani przez Pana Jezusa, żeby wezwać do zmiany myślenia, żeby się oderwać od tego kręcenia się wokół codzienności, tego, co życie codzienne niesie, ale żeby otworzyli się na perspektywę Królestwa Bożego, żeby tego zapragnęli i byli przez to gotowi do przyjęcia Chrystusa.
Wysyła ich po dwóch, nie pojedynczo, ale po dwóch. Potem na końcu, podczas ostatniej wieczerzy, w tej modlitwie arcykapłańskiej mówi, modli się do Ojca, aby byli jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Aby byli jedno. I ta jedność ich była świadectwem tego, że rzeczywiście Ty mnie posłałeś. Ci, którzy są moimi uczniami, mają być jedno, a ta ich jedność będzie świadectwem. Jedność w miłości braterskiej, która jest wynikiem spotkania z Chrystusem, słuchania Jego słów, Jego Ewangelii, rozpoznawania to, kim On jest, jaki jest Jego duch. I chyba o to chodziło, aby właśnie ta dwójka, czyli najmniejsza wspólnota, dawała świadectwo tego, że to, co głoszą, to, co zapowiadają, to nie jest jakaś piękna idea, tylko jest konkretne doświadczenie. Ale jednocześnie jest ten respekt Jezusa wobec ludzi. Ludzie mogą ich odrzucić. Jeżeli nie przyjmą was, strząśnijcie pył z sandałów tego miasta, idźcie do innego. Ludzie mogą odrzucić Jego orędzie. I Pan Jezus to przyjmuje i uznaje. Ale jednocześnie wzywa, jeżeli to słowo trafi do serca człowieka, który ma w sobie dążenie do Boga, ma w sobie pragnienie, ten przyjmie tych, których On wysyła, a potem przyjmie także Jego samego, który w tym momencie, kiedy wysyłał uczniów, to On był właśnie Królestwem Bożym. To Królestwo Boże jakby się zawierało w Jego osobie, bo w Nim była jedność i Boga, i człowieka.